Dzień dobry, dzień dobry. Dziś przymusowa akcja wyjścia na garaż. No i po drodze, jak zwykle, coś się znalazło. Na pierwszy ogień walizki. Są dwie. Zaraz Wam pokażę drugą. Ta jest skórzana na takie zamki y, mosiężne, sprawne są. I ona jest jeszcze powiększona, bo tutaj ten dół jest taki, że można go naciągnąć. Góra też trochę. Zaraz Wam pokażę drugą, która jest w środku. Jak widać w środku w nienagannym stanie, chyba nawet nie używana. Ma dodatkowo takie jeszcze pasy zapinające i kieszonka na dokumenty. A to jest druga, która leżała yy, obok. Też ta jest na zamek, kratkową yy, wyściółkę. No widać, że troszkę była używana, ale ciekawa też na jakieś fajne wypady turystyczne do auta jakiegoś kultowego. Także to są walizeczki. Tu Wam przy okazji pokażę lalki, które, o których mówiłam, a Wam wcześniej nie pokazywałam. To są te dwie laleczki. Ta jest porcelanowa w takim fajnym pasiaku, a ta jest taka perelowska. Oczka jej się mrużą. Nagusia. I tu jeszcze te bieżniki łowickie, taka koronkowa haleczka czarna, którą mam zamiar wykorzystać do jakiejś spódnicy. I bieżniki łowickie, takie podłużne. Wszystko spada. O, deseczka. Deseczkę muszę wziąć, bo będę robiła runy. Dzień dobry. Sąsiad z garażu obok. I takie serwetki łowickie. Co jeszcze znalazłam? Spodnie, dżinsy, ale na mnie troszkę będą za małe. Ale taki mają świetny motyw haftu, że no nie miałam serca ich zostawić. O, i taka bluzeczka jeszcze marki Intimissimi.
A jak porcelana?
Pan sąsiad się pyta o porcelanę. O, i taki jeszcze dzbanek metalowy. To jest chyba konewka z drewnianą rączką znalazłam. Fajna taka, wezmę do domu, będę miała na korytarz do podlewania. Mam nadzieję, że mi nikt jej nie zakosi. Chociaż mam fajnych sąsiadów, więc myślę, że nie.
I spodnie takie, takich szukałam. Brązowe spodnie w czekoladowym kolorze, dżinsy. No Bozia mnie chyba wysłuchała. Jakaś marka taka, nie znam, ale chyba będą na mnie dobre. Zabieram do domu, piorę i zobaczymy. Do tego wałek, który pomaluję na wzory ludowe. I takie butki kochane znalazłam. Jak któraś z Was ma dzieciaczka, dziewczynkę raczej, rozmiar dwadzieścia siedem, to takie traperki mogę oddać. Mogę wysłać, koszt wysyłki piętnaście złotych, za pobraniem osiemnaście. Jakbyście chciały takie butki dla swojej dziewczynki, to są takie trapereczki. Zamki są sprawne, widzę. Rozmiar jeszcze raz podaję. dwadzieścia siedem. A co to za marka jest? Pewnie dzieciaczek wyrósł, nie są w ogóle zniszczone. Coś takiego. Okej, to tyle na razie. I popatrzcie, jakie filiżanki ktoś zostawił. Pamiątka z Jastrzębia Zdroju. Dwie. I teraz patrzcie. Widać? Słońce troszkę się... To jest przedwojenna fabryka Gisze. Gdzieś lata dwudzieste, trzydzieste. Nie ma spodeczków niestety, szkoda. Ale są to bardzo ciekawe i rzadkie porce-, porcelanki, filiżanki. I cieszę się bardzo, że je znalazłam. To, co udało mi się uratować... Kurczę, odwróciła mi się kamera. Yy, z pojemnika na szkło. Taka tacka. I jeden półmisek śledziówka z huty Hortensja prawdopodobnie. Miarki, kieliszek i sosierka. Talerzyków są dwa piękne półmiski, a trzeci jest z kogutkiem z Włocławka. Bardzo brudne. No cóż, reszta rozbita. Wazy, dzbanki. Nie wiem co dalej. Zobaczymy. Cała torba porcelany. Muszę teraz to wszystko przejrzeć. Widzę jakieś szkła, wyciskarka do cytrusów porcelanowa. Później Wam pokażę, co wybrałam.
I tak, moi drodzy, jestem już w domku. Pokażę Wam jeszcze, co Andrzejek mi przyniósł ostatnio, zdaje się, że w piątek. A za chwilkę pokażę Wam, co z tej porcelany, z tego ostatniego śmietnika jeszcze wyciągłam. Jeszcze Wam pokażę, co kupiłam na targu staroci w Chorzowie. Jedną rzecz. Taki komplet różowych talerzyków. Moja córka do mnie przyjechała, czasem tam muzyczkę sobie puszczam, pewnie słyszycie w tle. Cztery takie. Dałam za nie piętnaście złotych. To jest szkło częściowo mrożone w takim łososiowym odcieniu. I to, to jest chyba Huta Niemen albo Huta Hortensja. Możliwe, że są przedwojenne, bo takie wzory właśnie przed wojną były dość popularne. Wyglądają takie, takie piękne, kryształowe szkło. To jest jedna rzecz. To kiedyś znalazłam solniczkę taką ciekawą, yy, porcelanową. To moja ostatnia znajda. Słoiczek świąteczny. Yy, aromatoterapia tutaj z tyłu pisze. Świąteczny, taki z jelonkiem, z drewnianą przykrywką. Wytopię to wszystkie pozostałości i napełnię nową parafinką z jakimś zapachem. I teraz tak, Andrzejek mi przyniósł dzbaneczek z Chodzieży. To są lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, kiedy Chodzież i Ćmielów używały wspólnej nazwy C. I yy, to jest tak zwana seria Iwona, te różyczki, dość popularny. Mlecznik. Yy, to jest motyw tak zwany Fryderyk prawdopodobnie. On taki jest właśnie taki finezyjny, jak porcelana taka yy, z dziewiętnastego wieku i tak ona ma taką nazwę właśnie troszkę pod te czasy Fryderyka. Taka śliczna wiosenna w motylki. To mi Andrzejek właśnie. I dwie takie, one są sygnowane yy, z Wałbrzycha filiżanki. Zobaczcie, jakie śliczne. O.
Tutaj jest sygnatura Wałbrzych. Też takim fajnym y, motywie kwiatowym. Stwierdziłam, że te motywy kwiatowe, o, tu jest nawet jedna, jest troszkę ubita, więc może nawet pójdzie na takie rzeczy. W każdym razie chyba mam jeszcze jedną taką. Y, Porcelana świetnie wygląda w kolczykach, w broszkach, w wisiorkach. Jest pani, już nie pamiętam jak się nazywa, ale na internecie ją znajdziecie, jak wrzucicie biżuterię z porcelany. Ona właśnie kupuje jakieś wzory porcelanowe i robi z tego biżuterię. Talerze, jakieś filiżanki. Dobra, a teraz gwóźdź programu. To tu sobie podgrzewacz. Ten fotel y, też jest ze śmietnika. O, to jest jedno z moich pierwszych znalezisk. Sobie tutaj stoi. To jest, zdaje się, model Ewa z P R L. Trochę tego dużo. Y, podgrzewacz świąteczny. Na czajniczek, na jakieś y, świąteczne ozdóbki z fabryki Książ, czyli y, Wałbrzych. Taki jeden. Jak to pokazywać, żeby jakoś to tak... To jeszcze jest nieumyte. Ogromna filiżanka z Bogucic. Znaczek B w koronce to Bogucice. To jest mm, też jakiś zestaw serwisowy. To nawet wygląda jak bulionówka, bo jest bardzo duża. Jedna, jedyna taka się ostała. Czekajcie, nie wszystko naraz. Te są przepiękne. Niestety jeden jest pęknięty, ale patrzcie, jaki piękny wzór. Już Wam pokażę bliżej. To jest Kartilsz yy, Wałbrzych, lata czterdzieste, pięćdziesiąte. No ten akurat jest pęknięty. Yy, są dwa takie. Ten jest cały. I malusi taki deserowy. Szkoda, że nie było całego serwisu. Pewnie się wytłukł w odmętach historii. I teraz tak. Takie talerzyki też z chodzieży, deserówki. I tych mamy cztery.
Zobaczcie, jakie brudne, a nawet nie pokazuję. I do tego są, jest, o, coś potłukę, pięć dużych. Zaraz to wszystko pójdzie do zmywarki. Patrzcie, cały komplet talerzy obiadowych, płytkich, dużych i małych. Taca szklana, taka piękna. Porcelanowa, ha, no nie uwierzycie. Porcelanowa wyciskarka do cytrusów i też jest przedwojenna. Z tej fabryki Gisze, którą znalazłam dzisiaj filiżanki. Lata trzydzieste, może nawet dwudzieste, bo w koronie to, to są te wcześniejsze Gisze. Jak zamiast, później był ten napis Gisze, a wcześniej było G w koronie, o ile dobrze pamiętam. Ale się cieszę. Nawet nie widziałam, tylko wzięłam tak, bo mi się podobało. Widzicie, jakie sprytne? Można było powiesić, wycisnąć i soczek od razu leciał do szklaneczki. No to jest unikat, powiem Wam. Taki czajniczek. To jest ceramika szkliwiona. I ma tu jakiś symbol, ale nie wiem, co to jest. Wygląda jak gołąbek, ale nie znam tego znaku. Może ktoś wie, to podpowie. Jest oczywiście z pokryweczką. Tu jest malutki taki ubytek, ale i tak jest cudnie. Jeden talerzyk. To jest ta właśnie porcelana, tak zwany wzór cebulowy. A to nie jest nawet wzór cebuli, tylko to jest, ja wam już o tym kiedyś mówiłam, że jak przywieźli z Chin w czternastym, piętnastym wieku tę porcelanę chińską, to ona miała taki wzór granatu, ale to też przypominało cebulę i została ta nazwa, że to jest wzór cebulowy. Jest to. Trzy takie malusie miarki metalowe. Jezu, jeszcze sobie coś potłukę. Też są jakoś sygnowane, nie wiem z czego to jest. A tu jest? Hmm. Albo M, albo W.
Hmm. No, gdyby to była, no nie sądzę, bo to nie jest ta jakość. Bo to wygląda trochę jak yy, niemiecka gapa, ale to na pewno raczej nie jest niemiecka gapa. Albo yy, M W, M F, albo W. Yy, była taka fabryka, jak oni się nazywali? Zapomniałam. Dobra. Nożyk. Nożyki zawsze się przydają. Co tu coś pisze? Dopa szaf. Sygnowany jest. Widzicie, jaki sygnowany? O. Widać? O, i coś tu jeszcze pisze. Także porządny nożyk. Taki z ząbkami. Yy, znalazłam też, to akurat chyba wyrzucę, bo to stary jakiś opokan, plaster, ale tego nigdy w domu za dużo. Idą trudne czasy. Yy, mam nadzieję, że wojny nie będzie, ale jakby coś, to yy, jakieś szola, też jakieś chyba na odciski. To jest to. Parasolka, której jeszcze nie sprawdzałam. Zazdroska szydełkowa do okienka. Taka malutka. Jedna tylko niestety. E, obrus. To jest obrus, taka serweta właściwie z haftem Richelieu. No, gdzieś taka no, z pięćdziesiąt centymetrów ma. Z aniołkami. Patrzcie, jakie aniołki piękne. I z aniołkami to się nie widziałam. Śliczne. To może jakieś na chrzciny albo świąteczne. Piękne. Jeszcze z aniołkami nie miałam. To jest chyba jakiś przyrząd do masażu. Albo muzyczny to chyba nie, bardziej do masażu. Ale można by z niego zrobić taką grzechotkę do grania. Taki wałek masujący. Trzeba wypróbować. Co to jest? Świecznik, bardzo brudny. Ale patrzcie, jakie słodkie różyczki. Tu na świeczkę. Nie jest sygnowany, ale takie coś robiła też fabryka w Bogucicach. Więc możliwe, że to są Bogucice.
I taką śliczną sukienkę. Na mnie chyba będzie mała, z tej firmy, którą już Wam nieraz pokazywałam. F and F. I to jest sukienka. Taka rzymianka z takimi ramionczkami. Śliczna jest. Na mnie będzie za mała. Więc jest do odstąpienia. Chyba że znajdzie się ktoś chudy w rodzinie, ale chyba nie ma. Ładna taka, yy, weselna. I to, moi drodzy, wszystko, co Wam chciałam pokazać. Także spacer zaliczam do udanych. Chociaż yy, to nie miał być spacer śmietnikowy, bo miałam iść tylko na garaż, ale stwierdziłam, że a zrobię sobie parę kalorii, zrzucę. No i to jest właśnie efekt. To tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam i zapraszam na następny odcinek.